Ha! Co tu się odjebało? Okej, na pewno macie w swoim dorobku, w swojej historii, na swoim koncie takie filmy, po których obejrzeniu mieliście takie wielkie what the fuck w głowie. I to what the fuck może spowodować albo myśli pod tytułem nigdy więcej takiego chłamu nie chcę oglądać, albo włączę to jeszcze raz. I takim filmem właśnie jest Men. Wydaje mi się, że oglądając trailer do Men, każdy fan horrorów powinien powiedzieć, chcę obejrzeć ten film. Bo napięcie, które jest w horrorze, świetne efekty dźwiękowe, muzyka i klimat w ogóle pokazują, że ten film, no, będzie dobry. A później czytacie recenzję na IMDb i widzicie 6 na 1 i myślicie sobie, ha, ale powiem tak, sam fakt dobrego trailera to jedno, ale nie wiem, czy nie najważniejsze, ale na pewno bardzo ważne. Dla mnie prawdopodobnie najważniejsze było to, że w filmie gra Rory Kinnear. Możecie nie znać Rory'ego Kinneara, ale ci, którzy go znają z horrorów, to prawdopodobnie kojarzą go z roli w Penny Dreadful, gdzie w pierwszym sezonie grał potwora Frankensteina na przykład i zagrał go genialnie. I dodatkowo w filmie tym gra też Jessie Buckley, którą możecie kojarzyć na przykład z serialu Taboo, gdzie była takim highlightem tak naprawdę całej serii. I poza tą dwójką świetnych aktorów mamy na to jeszcze świetnego reżysera. Alex Garland, którego możecie znać na przykład jako reżysera 28 dni później, ma na swoim koncie też bardzo fajne wpisy jako scenarzysta. Napisał scenariusz do Ex Machiny, napisał scenariusz do Dredda oraz napisał scenariusz do jednego z najlepszych filmów science fiction ever, czyli do Sunshine. Jeśli więc zbierzemy to wszystko do kupy i zobaczymy jeszcze ten trailer, który zapowiada klimat całości, no dla mnie recepta na sukces. Ale to jest jeden z tych filmów, po obejrzeniu którego mówicie sobie, co ja właśnie obejrzałem. I jeśli w trakcie filmu byliście wkręceni w to, co się dzieje i w jakiś sposób to do was przemawiało, to pewnie będziecie chcieli obejrzeć ten film jeszcze drugi raz, trzeci raz i czwarty raz. Ale jeśli w trakcie oglądania tego filmu mieliście takie same myśli jak na końcu, czyli what the fuck, what the fuck, what the fuck, to prawdopodobnie na końcu stwierdzicie, że był to zmarnowany czas. Ponieważ, moi drodzy, Men autorstwa Alexa Garlanda, który napisał także scenariusz do tego filmu, swoją drogą pisał go 14 lat i to jest czwarta wersja skończonego scenariusza. Alex Garland nie zrobił tutaj kina rozrywkowego. Zrobił kino mocno autorskie i powiedzieć, że to jest gatunek elevated horror, to powiedzieć trochę za mało, bo owszem, jest tutaj potężny komentarz społeczny, potężny, potężny przekaz w ogóle, który jest mocno schowany w metaforach, symbolice i takich niedopowiedzeniach. Trzeba tutaj bardzo dużo czytać między wierszami i domyślać się, Co może oznaczać symbolika, nie tylko folklorystyczna, bo folkloru jest tutaj bardzo dużo, chociaż wydaje mi się, że i bez folkloru ten film stałby tak samo mocno jak, albo słabo, zależy jak się na to spojrzy, jak stoi, ale jest tutaj pełno też symboliki chrześcijańskiej. Historia opowiada o naszej głównej bohaterce, Harper, granej przez Jessie Buckley, która, aby odpocząć po traumatycznym przeżyciu, którego doświadczyła ze swoim partnerem, wyjeżdża na wieś, wynajmuje tam sobie chatkę i do tej chatki przyjmuje ją postać grana przez Rory'ego Kinneara. I Rory Kinnear w tym filmie gra wszystkie postacie męskie, poza postacią partnera Harper. I Rory jest w tym świetny. Każdy z tych mężczyzn jest odróżnialny bardzo od siebie, nie ze względu na charakteryzację, tylko ze względu na to, że faktycznie zachowuje się i mówi jak po prostu inny człowiek.
Often working with Rory, it was just very strange because he'd shift, and he's not a method actor. So he's not walking around being this character. It's more like you say action, and then he's just doing it. And those characters are very, very different from him. Everything changes, posture, voice, the way he looks, the way he smiles. And then you say cut, and he's immediately back as Rory.
A postać Harper granej przez Jessie jest tak dobrze napisana, jest tak silną, mocną, zdeterminowaną postacią, jakiej dawno nie widziałem w kinie, albo właściwie bardziej w horrorze.
Shall I show you around?
Yeah.
She'll often say, let me try this, and then she'll do something which is really quite complicated and executed perfectly, and just a first-rate, top-class actor.
What I've been sort of most struck by with Jessie Buckley is this sort of complete lack of self-consciousness that she has. I genuinely think she is like the most exciting actress at the moment in Britain. She is completely unique, completely rooted in everything that she's doing, but with a freedom that just feels arresting and fresh.
Bo w horrorach, nie wiem czy można powiedzieć, że tradycyjnie, ale często kobiety grają główne role i to one pokonują tych wszystkich Jasonów, Michaelów, Myersów i tak dalej. Tutaj mamy kogoś dużo straszniejszego niż sam Jason i Michael Myers. Tutaj mamy wszystkich złych w jednym. I nie ma tutaj takiej faktycznie fizycznie jednej postaci, ale metaforycznie każdy z tych mężczyzn, których gra Rory Kinnear w tym filmie, jest zbudowany na jakby jednym fundamencie grzechu pierworodnego. Tylko ten film zadaje pytanie, czy to oby na pewno, jak w Biblii jest napisane, ten grzech pierworodny popełniła kobieta. Ten film ma wiele warstw, można go interpretować na wiele różnych sposobów i ja go odbieram w ten sposób. I jeśli masz inne zdanie, uważasz, że zupełnie ten film jest o czymś innym, Dawaj w komentarze, pogadamy o tym. I Harper porusza się po tym mieście, szukając trochę odpoczynku, czasem trochę pomocy i niestety natrafia na jednego, drugiego, trzeciego, czwartego, nie pamiętam ilu jest tych typów po kolei i każdy jeden z nich jest gorszy od poprzedniego. W pewnym momencie Harper próbuje wydostać się z tej sytuacji i zastanawia się, czy coś jest nie tak z nią, czy coś jest nie tak ze światem, czy coś jest nie tak z tym miastem, czy coś jest nie tak z mężczyznami ogólnie i ma bardzo mocne rozkminy i rozterki, które napędzają fabułę. Całość scenariusza ma rozwiązanie w finalnym akcie i co to jest za akt? Niewiele filmów pamiętam z ostatnich lat, które tak bardzo zaskoczyły mnie swoim finalnym aktem. Tutaj cała ta symbolika i te wszystkie metafory, które stosowane były wcześniej, mają swoją fizyczną manifestację bardzo gorową, abstrakcyjną i nietypową, ale dla mnie wciągającą, wymowną i fascynującą. I także z tą manifestacją musi sobie poradzić główna bohaterka. Film od A do Z okraszony jest bardzo dobrą muzyką. Nie jest to... Nie wiem, czy tak można powiedzieć, kurczę, ale z mojej perspektywy nie jest to taki typowy soundtrack. Ta muzyka ma w sobie pewien bardzo charakterystyczny klimat, niemalże ja to odbierałem tak, słuchając, jakbym oglądał taniec artystyczny, improwizacyjny. Co prawda nienawidzę takiego tańca, ale jest on niesamowicie unikatowy i niepowtarzalny w każdym ruchu i każdy ruch ma jakąś emocję przekazywać. I tak jak w tańcu mogę ich nie rozumieć, tak tutaj miałem wrażenie, że podobny mógł być zamysł za muzyką. Czyli nie spodziewajcie się jakichś motywów przewodnich, które będziecie w stanie sobie zanucić po seansie. Nie. Ale, i co jest bardzo, wydaje mi się, istotne, po tym filmie na pewno będziecie mieli uczucia. Bo według Rory'ego Kinneara, który powiedział to w jednym z wywiadów, ten film nie ma skłonić widza do analizy albo do przemyśleń takich logicznych czy egzystencjalnych, łatwych do ubrania w słowa. Ma bardziej skłonić widza do czucia tych rzeczy. Ma pozostawić w nim emocje. I moim zdaniem ten film nie tylko budzi emocje przez cały czas trwania, ale też na końcu pozostawia nas z mocnymi emocjami, które niekoniecznie są do wyrażenia w słowach. I to jest unikatowe, wydaje mi się, dla jakiegokolwiek horroru. Niewiele jest takich filmów. Przypomina mi ten film trochę Mother. Mother miał podobną atmosferę i podobnie był zakręcony, ale mimo wszystko są to dwa zupełnie inne filmy. Jedna rzecz, a dosłownie jedna rzecz mi w tym filmie przeszkodziła i przeszkodziła mi bardzo. Jestem ciekaw swoją drogą, czy była intencjonalna, bo była tak bezczelna, że chyba musiała być. Mówię o efektach specjalnych w jednej ze scen. Jak zrobiona jest jedna z męskich postaci. Z jednej strony na pewno bardzo trudno było w ogóle tą postać zrobić, jak już reżyser się uparł, że ją zrobi, ale z drugiej strony mam wrażenie, że specjalnie zrobili ją jak najgorzej jak się da, po to, żeby podkreślić tą abstrakcyjność czy jakąś psychodelę, którą Harper przeżywała, poznając kolejne te postaci męskie. Tak czy siak zrobili to tak źle albo tak dziwnie, że ja w pewnym momencie po prostu wyskoczyłem z tego filmu i siedziałem u siebie na kanapie i mówię: what the fuck, ja chcę z powrotem do filmu. Scena się skończyła i błyskawicznie byłem z powrotem w filmie. Niemniej zepsuło mi to seans. W związku z czym nie jestem z czystym sumieniem w stanie dać temu filmowi najwyższej możliwej noty, ale i tak dla mnie osobiście ten film to mocne 9 na 10. Ostrzegam jednak, tak jak mówiłem na początku, ten film jest bardzo polaryzujący. Naprawdę można go tak samo mocno nienawidzić, jak kochać. Więc po seansie wskakujcie do komentarzy i dajcie mi znać, jakie są wasze wrażenia po obejrzeniu Men. A ja teraz udaję się na krótką przerwę i przygotowuję się do nagrania kolejnej recenzji. Mam nadzieję, że też się przy niej zobaczymy. Nara. Men faktycznie mocno polaryzuje. Są takie skrajne za, na przykład czy obejrzeć kolejną recenzję, albo czy kliknąć w subskrypcję. Ale w sumie nie musisz wybierać. Możesz zrobić wszystko. Możesz skomentować, dać lajka, zasubskrybować, czy obejrzeć inną moją recenzję. Będę wdzięczny za każdy wybór.